Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście cacper9, ja jestem jakby w drugim poradniku, jak zrobić ten Regen Rainbow Farm, słuchajcie, bo za pierwszym razem mówiliście, żebym jeszcze dalej, bo ja nie pokazałem trochę dalszej części, więc okej, tym razem wam pokażę dalszą część jeszcze tego poradnika, jak to wszystko ładnie zrobić. Dzisiaj na innej mapie, bo na tej mapie moim zdaniem może to wyjść nawet lepiej. Więc lecimy po prostu na tej mapce, zaraz zobaczymy tylko speed, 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 że to w miarę wszystko szybko, sprawnie nam tu poszło. Ja już w tym czasie sobie dokupię agenta, jakim będzie wieśniak. Jest, halo, halo, wieśniaka poproszę. Jest, banana farmer. I okej, mamy wszystko tutaj, się już balonki niszczą, zbierają farmy, farmy nie, ale aczkolwiek rundy nadrabiają. I lecimy coraz dalej. Dobra, tylko będą potrzebne sentrigany teraz i okej. Teraz wydaje mi się, że będziemy mogli na spokojnie pierwszą farmę już sobie walnąć. Gdzieś tutaj bądź tutaj, to się zaraz zobaczy. To akurat nie jest żaden, ale to żaden problem. I okej, następnie, co my tu musimy zrobić? No musimy czekać, te pierwsze rundy są trochę żmudne, tutaj się nic nie dzieje, słuchajcie, nic a nic nawet bym powiedział, więc tutaj luzik bluzik. Czekamy sobie na spokojnie, zbieramy hajsiwa, oni sobie poradzą gdzieś tak do 12 rundy, coś takiego na luzie sam poradzą, no razem z tymi działkami, w sensie dlatego powiedziałem, poradzą. I okej, niech ten hajs się zbiera, bo tu farma to jest hard, jest za 1080, dobra. Farma za 1080, niech będzie, zaraz sobie ją postawimy, tylko ten hajs za wolno leci, mnie to naprawdę denerwuje. Za mało tokenów dałem starting cash. Dobra, mamy pierwszą farmę, z tej strony niech będzie, niech sobie stoi tutaj ta farma, ja już gdzieś tutaj, no powiedzmy, że niech będzie, no tutaj ten farmer, bo czemu by nie, chociaż trochę źle go dałem, dobra, nieważne, nic się nie stało, trudno się mówi. Nic takiego się nie stało, chociaż powtarzam, nie wiem po co to już po raz drugi, nieważne. Dobra, jako że tam by się przydał tack shootera, ja ciągle go nie mogę weprzeć, nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co, że ten tack shooter mi się expić nie chce, naprawdę, on, jak mam ten na Ring of Fire, to ja w ogóle nie mogę zdobyć tego Ring of Fire, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, nieważne, jakoś go wyekspimy. On tu już będzie sobie pomagał temu inżynierowi. Nie wiem, w której idą pierwsze lidy, więc ogólnie mam, nie pamiętam, chyba w 18, coś takiego. Czyli coś taniego na lidy, żeby wziąć. Dobra, nie wiem. Zajmiemy się lidami, jak już będą wychodzić, więc spoko luz. Teraz dostawmy sobie farmę. Jest farma, dobra, lecimy dalej. Naszym celem jest na razie nazbierać jak najwięcej hajsiwa. Także to jest najbardziej potrzebne. Chociaż tym inżynierem można to zdjąć, tylko cleaning foam bym chyba na dwa tutaj, dobra, dobrze, ulepszyłem. Z tym i tak ten faster engineering by się nam przydał.
Także okej, mamy 17 rundę, nie jest źle, tu już hajsiwo będzie szło szybciej, zdecydowanie szybciej. Także dobra, zbieramy hajsik, hajsik, bo hajsik jest bardzo ważny. Więcej farm też jest ważne. Dobra, mamy to. Okej, tu już widzę, idą pierwsze jakieś regen yellowy, ale to żaden problem dla nas. Słuchajcie, my tu mamy obstawę, my tu mamy zabezpieczenia, nas te yellowy nie bolą. I wszystko na razie spokojnie, widzicie, już dalej dochodzą, aczkolwiek to nadal nas nie boli. Okej, o, i to nas już boli. Dobra, to nas już może powoli boleć. Także tu się przyda takie ulepszenie. I okej, teraz będzie szło zdecydowanie ładniej i fajniej. Tylko kiedy lecą pierwsze kamo właśnie. Dobrze, mamy pierwsze kamo, czyli trzeba już powoli robić Killing Foam. Jak widzicie, tu ten exp. Nagrałem już nie wiem, ile map grałem z tym, a ten exp cały czas jest w podobnym miejscu. No po prostu on tak wolno idzie, że to jest dramat, jak to powiedziała pewna osoba. Naprawdę, to jest dramat, jak ten exp leci. Ale dobra, może się naprawi, może nam teraz szybciej poleci, miejmy nadzieję, bo zobaczcie, ten exp po prostu stoi. Stoi, nie wiem, co ja mam z tym zrobić, nie wiem, czy jakiś błąd, czy co, to mi możecie przy okazji napisać. I okej, lidy jakoś zdjęte ładnie i teraz by nam się przydało coś lepszego. Tylko co, czym by tu tak ładnie sobie dojść z tymi lidami? Myślę, że ten czarodziej będzie spoko w sumie. Dobra, czarodziej, dawaj, czarodziej Andrzej. Okej, czarodziej Andrzej ładnie sobie nam tu czyści. Okej, te pojedyncze mogą sobie, nawet widzicie, żaden nie przechodzi, aczkolwiek one mogą sobie przejść nam, to nie szkodzi. Potem i tak nie jest to zbytnio ważne, bym powiedział, ponieważ tam będą takie ilości, że ile byście nie mieli życia, tam wystarczy ułamek sekundy nieuwagi i tak przegracie, więc no. No, taka sytuacja. Okej, lecimy z dalszymi rundami, musimy tutaj 49 jakoś przetrwać, sobie ulepszymy maga na pioruneczki, pioruneczki, co ja wszystko tak zdrabniam, nie mam pojęcia. Czekaj, dobra, na pioruny teraz będzie jeszcze lepiej nam to czyścił i ładnie, a, właśnie, fireball, <laughs> dobra. Fireball i widzenie niewidzialnych, tak, okej, widzę, że trochę bardzo mało hajsu mi się udało nazbierać i to mi się nie podoba, szczerze powiem, że to mi się nie podoba. Musimy zwiększyć na pewno tę ilość hajsu. Ogólnie zaraz też pójdą ceramiki, to mi się jeszcze bardziej nie podoba, wam powiem szczerze. Ale dobra, tu zaraz będziemy, jak będą ceramiki, to ja będę musiał sobie zwolnić i ogólnie postawić ninja. No właśnie, ninja, ninja, ninja. Beware Round 32. Nie wiem, co przed tym Beware Round 32, aczkolwiek dobra, ja się tym nie przejmuję, lecimy dalej, bo oj, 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 nie to, nie to. Tutaj to była... Halo, to była 38, czy 39, czy 49? Bo ja teraz już naprawdę mam takiego mindfucka.
Nie, to nie może być 30, to musi być 40. A jak nie, to kurde, <laughs> nagrywamy to od nowa, bo... A to będzie fail, jak się okaże, że to 30, chociaż to może być 30. Nie, no nie, niemożliwe, to na pewno nie jest 39, Boże, co ja grzybię wam banie. Dobra, nieważne, słuchajcie. Teraz More camo ban. No, mówiłem, to jeszcze nie jest to, to na pewno właśnie coś złapałem mindfucka, że to niby jest ta, aczkolwiek to nie jest ta. Dobra, to jest 40. Chociaż, czekajcie, bo ja chyba sfailowałem. Nie gadajcie, że sfailowałem. Nie, nie sfailowałem, mów, już się bałem, bo nie szły żadne regen. Ale dobra, i teraz ninja, dobra, blondjitsu będzie nam potrzebne, tu się nastawia coś takiego i lecimy dalej. Dobra. Tu nam żeby po prostu mniej troszkę żyć tych stracić i jest ładnie, ja się na razie nie przejmuję. Blondjitsu, właśnie, blondjitsu, bo zobaczcie, że te baloniki już zaczynają się robić groźne, więc blondjitsu tutaj jak najbardziej wskazane. W sumie to będzie mogło tutaj zostać, więc wydaje mi się, że ten Wind Wheel jak najbardziej wskazany tutaj będzie i okej, już się nie musimy martwić o obronę do 49 rundy. I okej, ciśniemy, żeby na pewno nie przegapić. Czy tam szły... Nie, ja chyba coś sfailowałem, słuchajcie. Tu idą te ceramiki, no okej, idą sobie ceramiki, ale mi się wydaje, że ja sfailowałem, aczkolwiek nie jestem pewien. Bo czy tam szły w ogóle jakieś regeny, nie? A te regeny to... Teraz, chwilę, ja się muszę przyjrzeć. Pójdźmy na X1 speed i zaraz to patrzmy, co tu się dzieje. Czy idą jakieś regen, regen rainbow? No nie idą. Też czekajcie. No nie, jest spokojnie, ja nie wiem, co ja gadam. Poza tym zawsze udawało mi się stawiać jedną fabrykę do tej rundy, więc to nie może być to. Okej, lecimy sobie dalej. Nie, to na pewno nie było. To ja coś grzybię banie, naprawdę. Teraz się mnie nie słuchajcie, dopiero się słuchajcie po tej 49 rundzie. Oj, zobaczcie, jak mało expa poszło. Mimo że minęło ponad 40 rund, a ten exp się nie rusza praktycznie wcale. Dobra. Oj, oj, ej, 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 tu mamy problem, wam powiem. Dobra. Na chwilkę. Dobra. Żeby on go tam dojechał. No właśnie. O to mi chodziło. Tak, sell. <laughs> Chociaż nie za szybko go sprzedałem, ale dobra, dobra, słuchajcie, nieważne. Mamy kolce, nic się nie stało. I tak musieliśmy hajs odzyskać. Także dobra, ładnie. Jeszcze kilka rund, naprawdę niewiele, aczkolwiek kilka. O kurde, już sobie powoli nie dajemy rady. To tu wolę tak bardziej ostrożnie grać. O kurde, mam tylko 28 żyć. 20 żyć, dobra, 18 żyć. No to jest ostatnia runda, kiedy jedziemy sobie tak na spokojnie, bym powiedział, więc tu już musimy na pojedynczym speedzie. To już pojedynczy speed, to już nie mam bata. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. OBS. Właśnie, bo ja widzę, że tu lekko zasłania moja kamerka, to czekajcie, może zrobię tak. Uuu, co ja zrobiłem? Moją kamerkę tak, jakby dać może bardziej na dół, może bardziej tutaj. O, tutaj bym się dał. Nie będzie tak, o, ale będzie mniej zasłaniać grę. O, i to jest pomysł. Dobra.
I słuchajcie, kamerka mniej będzie nam zasłaniać grę, żebyśmy to lepiej widzieli. I okej. <laughs> No niech sobie to wszystko ładnie przejdzie, niech ten mag to wszystko poodpycha do tyłu. Dobra, robi się po... Nie, nie robi się niebezpiecznie. Dobra. I teraz jest ten moment prawdy. Seal, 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 seal. Wszystko seal. Dobra. Ty sell, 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 sell. Dobra, i tak, i tu trzeba walnąć ciebie. Raz, dwa, trzy. Kurczę no. Czemu ja zapowiadam cały czas, że ja tego nie mam? Dobra, nieważne, nic się nie stało. Ja bym to walnął te super małpy w ten sposób, żeby one biły to wszystko w tą stronę i żeby tamtych balonów, co są tu o na górze, nie niszczyły. Także słuchajcie, postawimy sobie dwie super małpy, Sungody oraz, co będzie nam jeszcze, słuchajcie, potrzebne, to Glue Gunner. Także gdzie jest Glue Gunner? Glue Gunnerze, chodź tu. Dobra, i ten Glue Gunner na czymś takim, on powinien tutaj jak najbardziej nam pomagać. I teraz jeszcze ta małpa i okej, o to mi chodziło. I teraz szukam, teraz niech się dzieje, co się ma dziać, słuchajcie, okej. Trzymajcie kciuki, ja mam, żeby to się udało za pierwszym razem. Też czuję, że tu może być lekki problem. Dobra, lecimy, pojedynczy speed, słuchajcie, tu musimy jak najszybciej to walnąć. Dobra, bo ten czarodziej już to odpycha do tyłu. Bo czuję, że to się nie uda, nie wiem czemu, mam złe przeczucie. Dobra, ten Glue Gunner, mam nadzieję, że tu pomoże. Dobra, to się jakoś trzyma ta farma. Dobra, te balony się powoli mnożą. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, jak najbardziej nie jest źle. Niech one się tu mnożą, chociaż za blisko chyba to czarodzieja dałem. Chociaż nie, no dobrze, daję radę. One na razie powolutku się mnożą, widzę, jak ten czarodziej to jest w takim sposób ułożony. Dobra. Też widzę, co... Niby coraz bardziej, niby nadal powolutku, no nie wiem. Też, o kurde, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Ciebie trzeba ulepszyć w pierwszej kolejności. Dobra, bo to jest na razie taka ilość, że właśnie on sobie daje radę, okej. Jak najbardziej dobrze. Teraz drugi Sungod, drugi Sungod, Boże, prawie przegraliśmy. Prawie przegrywamy, kurde, nie, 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 nie. Jednak jest dobrze, czarodziej, dobra. Ten... No nie, przegraliśmy chyba. Chociaż bardzo możliwe, że nie... Damy radę, słuchajcie, damy radę. Dobra, tu nie sfailujemy. I teraz tak, słuchajcie, nie, to musimy sprzedać i tu bardziej postawmy to. Najpierw musimy się obstawić, słuchajcie. Najpierw obstawa, potem dalsze. Potem te dalsze. Dobra, daj, potrzebujemy kolejnego Sungoda. Kolejny Sungod obowiązkowo, słuchajcie. Dobra, jest, musi być, bo bez niego, słuchajcie, tu musimy chyba, ja tu zrobię chyba 6 Sungodów, żeby na pewno dawać sobie radę. Dobra, jest kolejny Sungod. Także zobaczcie, ten hajs już leci nam bardzo szybciutko, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie na pewno. Myślę, czy by nie walnąć tu drugiego Glue Gunnera, gdzieś tu na przykład. 2, 3, 4, żeby on po prostu, wiecie, to spowalniał bardziej i jeszcze to trochę rozbijał. Widzicie, teraz mają te balony wszystkie slowa i to bardzo się przydaje przy popowaniu ich, przy niszczeniu właśnie. Okej, super małpka. I okej, kolejna super małpa, kolejny laser, kolejna plazma, bo boję się go ulepszyć bardziej, słuchajcie.
Albo dodać drugiego można zawsze, tylko gdzieś w tym miejscu. A czekajcie, właśnie dodać w tym miejscu gdzieś czarodzieja? Żeby on właśnie piorunkami strzelał, o to by mi chodziło. Tylko żebyśmy dali radę, żebym nie sfailował. To jest dla mnie bardzo ważne. Bo ja naprawdę nie chcę, żeby tym razem się to sfailowało. Dobra, mamy 4 Sungody. Spróbujmy go zrobić na piorun może. Żeby on to obijał. Dobra, dajemy radę? No tak powiedziałbym tak średnio, średniawo, ale dobra, spróbujmy dać go na piorun. Tu damy jeszcze jedną małpę, super małpę oczywiście. Dobra, jakoś dajemy radę. On to trochę obija, to powinno na pewno pomagać, chociaż nie jestem pewien, czy to bardziej pomaga, czy przeszkadza. Aczkolwiek dobra, nie, to nic nie robi, dobra, także na spokojnie czekamy, zbieramy jeszcze hajs, bo widzicie, to jest nuda, tu już możemy cisnąć na speedzie, mi się wydaje. Tak, tu zdecydowanie możemy cisnąć na speedzie. Ja tu chcę się po prostu obstawić na szybko, jeszcze dodamy z dwie super małpy, bo ja chcę mieć po prostu 100% pewność, słuchajcie, że to na pewno czy on nie będzie, dobra. Ej, bo mi zaraz zepsujesz farmę. Dobra, tu jeszcze jeden Sungot. Bo ja naprawdę, słuchajcie, tak bardzo nie chcę teraz to zepsuć, że widzicie zresztą, jak ja się ubezpieczam tutaj. I dobra. Może przestawię tego czarodzieja, powiedzmy, bardziej tutaj. Raz, dwa, trzy. Dobra, albo dodamy drugiego właśnie. Zobaczymy, jak teraz będzie działać z dwoma. Dobrze działa, okej. Dobra, lecimy na speedzie, okej. Widzicie, teraz jest to zdecydowanie więcej wszystkiego, a gdyby tak... Kurde, boję się walnąć tutaj, naprawdę boję się tutaj walnąć jakiegoś lepszego upgrade'a. Dobra, jeszcze jeden Sungot. I chcę mieć po prostu 100%, wiecie, 100% pewność, że nam nic nie przejdzie. Walimy jeszcze jednego. Nie, ja chcę być już naprawdę, widzieliście, jak w tamtym odcinku padliśmy, bo byłem nieostrożny. Także teraz ciśniemy jeszcze jeden Sungot i dobra. Trzymajcie kciuki. Dobra, to się uda, to się uda, słuchajcie, uwaga. Jest, udaje nam się, idealnie, idealnie, mamy to. Dobra. Mamy to tak, jak chciałem, słuchajcie. Wydaje mi się, że z taką ilością Sungodów nawet drugie tornado możemy sobie walnąć. Aczkolwiek tu już wolę dać takie coś. I dobra, i tutaj jeszcze robimy zabezpieczenia. Ciągle zabezpieczenia musimy robić. Dobra, i raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I tutaj dajmy zasięg. Raz, raz i raz i raz. Dobra, tu też możemy zasięgi ulepszać. Tu nie, tu możemy. Dobra, i słuchajcie, widzicie, jak to ładnie idzie nam na razie. Oj, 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 widzicie, już się robi niebezpiecznie. Dobra, tu zasięgi, tu zasięgi, tu zasięgi. I jak widzicie, już gdybym zrobił trzech, to tu już bym mógł mieć problem. Ale dobra, dobra, jest kolejny. Ja nie narzekam. I widzicie, patrzcie w ogóle, jak hajs leci. Tą metodą można dojść bardzo daleko też ogólnie z rundami, jak chcecie. Łatwiej można wygrywać. Także, o, już Sungoda bym sobie zrobił, bym sobie zepsuł najprawdopodobniej. Dobra.
Dobra, i raz, dwa, trzy. I rage, rage, dobra, i słuchajcie, teraz możemy sobie walnąć kolejnego. Gdzie tu jest miejsce? Nie ma tu, dobra, to walniemy po prostu go powiedzmy tutaj, o, tutaj będzie idealne, raz, dwa. Kurde, nie Sangoda i nie tego, Boże, co ja zrobiłem? Czarodziej. Dobra, czarodzieju, raz, dwa, trzy. Dobra, jest, idealnie. Jeszcze można właśnie te fireballe porobić, to już w ogóle. Fireball, fireball, jak widzicie, już są lekkie lagi, dlatego jak już są takie lagi, to ja już nie chcę tego tak bardzo kontynuować. O, dajmy sobie pojedynczego speeda, to będzie mniej lagów. I okej, jak widzicie, nie chcę tego aż tak długo kontynuować, bo po prostu ja będę miał takie lagsony. Kankel, o Boże, dobrze jest ten przycisk. Raz, dwa, trzy i dobra, i zobaczcie, <laughs> jak to idzie. To jest po prostu pogrom, ile hajsu nawet nam leci. Także teraz na pojedynczym speedzie jeszcze chwilę polecimy i zaraz kończymy ten poradnik, słuchajcie, bo no sami widzicie, już wiecie po prostu, jak to robić. Ja wam nie muszę już raczej pokazywać. Okej, i teraz, bo to też jest bardzo, ludzie wszyscy mówią, że to jest dobre na levelowanie wieżyczek. Zobaczmy, czy to się jakoś będzie levelować. Jeszcze podostawiajmy właśnie to w taki sposób. Wydaje mi się, że to też na pewno zwiększy ilość tych balonów, to będzie jeszcze te tęczowe obijać, przez co te obite tęczowe będą na pewno jeszcze szybciej się rozwalać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tylko czy to bardziej nie będzie przeszkadzać nam, o to jest pytanie. Dobra, uwaga, zaraz się przekonamy. Nie, to chyba bardziej przeszkadza. Też nie wiem. Zobaczmy, czy to się w ogóle expi. A mi się wydaje, że to się nie expi, słuchajcie, bo nie chcę też zrobić tego odcinka, że trwał kurde 2 godziny. Nie, tu widzę, to bardziej przeszkadza. A nic się nie expi, kurde, za bardzo. Ten pasek stoi w miejscu, a przy takiej ilości niszczonych balonów to on powinien się ruszać. Nie, to jednak nie jest dobre na expienie. Już myślałem, że pokażę wam też fajny sposób, żeby się poekspić, ale dobra, trudno się mówi. I zobaczcie ogólnie, jak zaczynałem to, miałem rangę 60 chyba trzecią, a już mam 65, zobaczcie, jak tu exp leci. Także dobra, wydaje mi się, że z taką ilością sungodów ogólnie możemy spokojnie sobie polecieć kolejnego wizarda. Dobra, dajemy wizard, raz, dwa, trzy i cztery, kolejne tornado. Dobra. Och, czuję tę moc. <laughs> Dobra, jak widzicie, one chyba wydaje mi się, że dalej już powoli dochodzą, aczkolwiek to tylko moje przypuszczenie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. I dobra, i lecimy, bo to naprawdę, ja nie chcę tego zrąbać. Raz, trzy, raz, dwa. Dobra, lecimy, słuchajcie, patrzcie na ile już wizardów. Dobra, lecimy na jeszcze kolejnego, jeszcze kolejny wizard. To nie ma się co bawić. Lecimy w ogóle, dajmy z tych wizardów tyle. Czemu nie, słuchajcie? Albo, słuchajcie, patrzcie ile tu ile jeszcze leci tych tęcz nieprzerobionych. Dajmy sobie jeszcze tu jednego. To będzie już kosa.
Uwaga. O Boże, jakie lagi. Chociaż może teraz przesadziłem z tymi wizardami, ale zobaczcie, co tu się dzieje, ile tu jest tych tęcz, ile tu jest tego wszystkiego, Boże, już bez tego są lagi, zobaczcie, jak to dochodzi daleko. Ojejku, chyba przesadziłem, słuchajcie, bo na takich lagach na pewno nie będę dalej nagrywał, więc słuchajcie. Nawet już mój komputer nie wytrzymuje, a ja mam, no nie mam jakiejś mega maszyny, ale kompa ma w miarę dobrego, więc słuchajcie. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli się spodobało, zachęcam zostawienie łapkę oraz komentarza, czy wam pomógł ten poradnik, gdyż no wydaje mi się, że pomógł, o już przesadziłem, jak widzę. No i dobra, i już chyba nic na to nie poradzę. Tak, już raczej rip. No, także słuchajcie, teraz już za bardzo przesadziłem z tym, ale już na pewno wiecie, jak to działa, także co, zapiszcie komentarz, jeśli wam się przydało, jeśli wam się spodobała ta metoda, także ja na pewno będę zadowolony. No i co, do usłyszenia, chyba że jeszcze chcecie więcej takich poradników, to piszcie, także do usłyszenia, cześć.